Zobaczmy, kto jest bezbekiem, a kto nie jest bezbekiem.
Uf, na, szcz- Uf, na szczęście nie ode mnie.
Chociaż mam już jakieś tutaj pewne swoje typy. Kto jest mało śmieszny, a kto jest
Poka dalej.
swój nowy dom. Co to jest? E, to jest dom Jasia, do którego przyjechałem nagrać i widzę, że na biurku leży sto złotych. <laughs> Więc widzicie, tak się właśnie zarabia na YouTubie.
Mieszałem Arnolda z lodu herbatą, molo
Ogólnie y, na streamie bardzo często mi pi- pisali włącz coś tam Grappa Ice, coś takiego. Ja mówię nie, bo to będzie bezbek i rzeczywiście to jest bezbek, ale Kasia sprawiła, y, że to jest asłuchalne.
Siema Japczor kozak nutka.
Brawo Kasia. zero na dziesięć. Myślałem, że przeróbki takie, że jest jakiś filmik i ten to się skończyły w dwa tysiące trzynastym roku, ale się nie skończyły. Najwidoczniej. dwa na dziesięć. Ło! Ło! <laughs> Koty są śmieszne.
Ja tak wyglądam, jak to komentuję?
Co jest?
Oh my god! Kurwa, jakby nie wiem, lek na raka wymyśliłaś, pizda drze.
Ogólnie opowiem wam taką historię.
Nie, Nitro! Za... Kurwa, i to są właśnie, jak Nitro zacznie gadać, to są takie historie długie zawsze.
Ja w domu mam trzy koty, dla tych, co nie wiedzą.
Ja tak nigdy nie robię.
Mam jednego kota brytyjskiego i dwa Bengale.
Ale zajebiste ma historie.
I jeden Bengal jest w porządku, to jest Zyniu, to jest tak zwany junior, nazwałem go Zyniu, bo ten nitrozyniak. To jest jakaś forma kochania samego siebie. No ale jest Zyniu, który jest fajnym kotem, który jest sprytnym kotem i który nie ma zeza i oczywiście jest inteligentny. No i mamy Uposia Leosia. Leoś to jest kot Sandry i on jest takim, on jest takim
Ja otworzyłem raz y, balkon, poszedłem zajarać, to Zenio spierdolił i ten. Go szukaliśmy.
przebiegłym śmietnikiem.
Dzięki, Mejo.
Mamy w domu taką, taki słoik plastikowy, no to chyba jak słoik, słoik, może być słoik plastikowy, no nieważne, no mamy taką z, z nakrętką i, i w środku tam są wsypywane takie smaczki, jak na przykład y, chcesz tresować psa, czy chcesz wynagrodzić kota, y, albo po prostu chcesz im dać, bo oni bardzo to lubią, no to odkręcasz ten słoik i dajesz każdemu. Wiadomo, że jak już otwierasz tą szafkę i to wyciągasz, jest ten szelest, wszystkie zwierzęta się zbiegają. No i ja zawsze odkręcam i daję każdemu. E, Każdemu daję do pyska, żeby się o to nie kłóciły, bo, bo też mogłoby tak być. No i Leoś wypatrzył, gdzie to jest i z racji tego, że Leoś to jest taki kot, który lubi sobie na przykład w nocy drzwi otwierać, skacze na klamkę i otwiera. I ty zapytasz, yy, po co? Chce gdzieś przejść, gdzieś go zamknęliście? Nie, on po prostu w nocy lubi sobie wszystkie drzwi otworzyć, potem je zamyka, potem znowu je otwiera. Jest to dziwne, jest to strasznie irytujące, jak śpisz. I on wyhaczył, gdzie jest ta szafka, otworzył tą szafkę i raz Sandra go przyłapała, jak trzymał, jak trzymał całą tą flaszkę, ona jest dwa razy większa od, od jego głowy, uciekał. Dostał Yy, dostał oczywiście opierdol, zabrali mu to. Na następny dzień wziął to, rozgryzł całe yy, i z kolegami, innymi zwierzętami zjadł to. Analogicznie z saszetkami, yy, bierze to do pyska, potem ją rozgryza i, i sobie je. Więc ogólnie Leoś jest szkodnikiem. TikTok śmieszny, sześć na dziesięć.
I tyk w znak.
To właśnie, to jest właśnie typowy Rafał Górniak, nie?
<laughs>
Idzie, jest wkurzony na cały świat, dzieje mu się krzywda i szuka winnego. sześć na dziesięć. A to brutalnie wygląda, co jest? No dobra, to co, on jej sprzedaje lepy w twarz, a ona potem tylko tak treningowo? Z jednej strony rozumiem, że to czasem, wiesz, ktoś musi dostać liścia, żeby go jakoś pobudzić, żeby wywołać w nim agresję, żeby się poczuł zagrożony i żeby, żeby się skupił, ale tak szczerze bardzo źle to wygląda. Typ jest trzy razy większy od niej i, i ją liściuje, nie?
No. Ale jakby też to z drugiej strony jakby takiego prawdziwego liścia sprzedał, to myślę, że one hit, y, one kurwa K O.
Nie wiem, dwa na dziesięć, czuję się niekomfortowo oglądając to. Oj, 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 ale bym pomagał. Ale dupsko. Matko święta, oj, oj, oj. To jest takie typowe miejsce, w które, w które chciałbyś wsadzić
Ja bym wolał tam kurwa kopa zajebać to.
głowę, zrobić tak. dziewięć na dziesięć. O tak, Monia. Mm, ale ci cieknie tutaj po wardze.
Eee.
Ale masz pojemne usteczka. Ohoho. Mm.
Co to za TikTok?
<laughs> Jest to niebezpiecznie dziwny TikTok. Bo zaczął się dobrze, skończył się źle. pięć na dziesięć. zero na dziesięć, jebać K-pop.
I'm not single. I'm taken.
Ej, ona na początku wyglądała jak ta była dziewczyna tego, Marcina Dubiela. Nie pamiętam, yy, Nicole? Nie pamiętam jak się nazywa, ale ja to znajdę. No. No moim zdaniem tak. A to jest Dodzia. Hmm, coś pięknego. Dodzia jest, jest czymś pięknego. Zobaczcie. Fajną miał Marcin Dubiel tą dziewczynę. Szkoda, że jej stary nie może wrócić do Polski, bo okradł firmę na trzydzieści milionów. I się ukrywa w kraju bez ekstradycji. E, oglądamy.
<laughs> Dlaczego on mówi takie rzeczy?
Mm, Cycusie. Fajnie, fajnie.
Ja pierdolę, Nitro.
Chcia- chciałbym być tutaj. Chciałbym być częścią tego TikToka tutaj. Nawet nie musiało być to TikTok. dziesięć na dziesięć doda, tak, dziesięć na dziesięć.
Lubię kutasy.
O!
Y,
Ja też.
<laughs> Tak szczerze, w nią bym nie wsadził, w niego też nie. jeden na dziesięć.
Proszę mi podać trzy rzeczy na literkę K.
Kupa, krowa, kura.
Kurwa, kukurydza, kurwiszon, kurwiszcze.
Kurwa, Kermita, Kermit.
Poprawnie, trzysta punktów idzie w stronę
Co jest?
Ale poszedł.
Panie Elmo. Używa się czarnej kuli.
Jak?
Gra, w której używa się czarnej kuli.
Yy, seks analny?
A, no niestety, to nie jest właśnie, to nie jest prawidłowa odpowiedź.
Bilard, kurwa.
A mogę mu odjąć tą setkę jednak?
Nie wiem, dziwne to jest, yy, pół na dziesięć. O, to mogłem być ja chyba. Tam się chyba jakieś auto pali. Ogólnie no nie ma nic, nie ma nic takiego bardziej dramatycznego niż właśnie jak się pali jakiś samochód na wyścigach, czy jest jakiś wypadek. Jeszcze w Formule jeden bardzo rzadko coś takiego się dzieje. Mm, najgorzej jest jak ja...
To tam ludzie od razu z kurwa najgorsze scenariusze. Ej David, ty żyjesz?
No.
Co się dzieje?
Nic.
Czemu jesteś taki cichy? Znowu przez to, że ci Marcin nagadał wczoraj. Że skończysz jak Popo i Polak i się boisz odezwać.
Co nagada? Nie.
To co się dzieje?
Nic.
Wszystko w porządku?
No.
A co robisz?
Oglądam streama.
Jakiego?
Twojego.
A nie jest fajnie uczestniczyć w tym streamie niż go oglądać? Kurwo jebana?
No dobra, sorry.
No co się dzieje? Co ty taki? A, dwudziesta druga trzydzieści, tak? Czy nie?
No trochę też.
Okej.
Jadą, yy, jak jadą w MotoGP. Na tych motocyklach któryś się wywróci, tam się turla przez trzysta metrów, a potem się okazuje, że typ wstaje i nic mu nie jest, nie? To chyba też jest jakaś sztuka upadania. No, nieprzyjemny obrazek. Ale taki wzbudza emocje, sześć na dziesięć.
Służkowie idą z o...
To to kurwa jest.
Thenitrozyniak wysłał dziesięć złotych.
O.
Miło usłyszeć mojego ulubionego streamera. Zapytaj Davidka, kiedy się odpali.
A siema, siema. David, kiedy się odpalasz?
Nie wiem jeszcze.
Jeszcze nie wie. No nie no, fajny odcinek.
Ale...
Ulubiony youtuber właśnie jest oglądany. Ale co?
No w tym roku już chyba nie.
A, okej, bo jutro jest.
O i trzej królowie też noszą złoto i
Jaka brzydka. Kto to jest?
To nie jest Lexi?
kadzidło, a za nimi Herod zły Chce znaleźć Pana Jezusa.
Co to jest? A to nie było tak? I zostało między nami. To jest chyba Lexi, tak? Ogólnie też yy, zabawne, zabawne jest tutaj to, że ona ma bluzę Send Nudes i śpiewa kolendy. sześć na dziesięć, ale wygląda okropnie. Wygląda okropnie, wygląda, jakby jej się coś stało. Jakby była pozbawiona brwi i rzęs, nie wiem, wygląda, jakby była chora. Piosenka nijaka ogólnie, to już wczoraj mówiłem. Byłaby spoko, gdyby była dłuższa, gdyby miała więcej zwrotek.
Plus dziesięć.
Znaczy ten refren spoko, wpadał w ucho jak najbardziej, ale te zwrotki są nijakie. Oczywiście jest jakiś palony jazz, coś tam, a zwrotki Boxdela to nie rozumiem. Piosenka trzy na dziesięć. Ja wam powiem tak, po pierwsze nie wydaje mi się, żeby ta piosenka była skopiowana. Inspiracja spoko, ogólnie w muzyce bardzo dużo rzeczy jest na tych samych patentach, są te same sample, te same dźwięki są yy, używane. Bardzo mnie dziwi to, że od pewnego czasu jak jakiś członek ekipy zrobi cokolwiek, to ludzie wchodzą i patrzą, do czego mogłoby być to podobne, żeby im zarzucić jakiś plagiat czy, czy skopiowanie.
<laughs>
Z drugiej strony Friz
Ode mnie Juicy W R L D podjebał.
w odcinek, w, w opis tego odcinka wrzucił, że była inspirowana ta nuta tym Pepas, aczkolwiek zrobił to już po godzinie od publikacji, więc najprawdopodobniej ludzie pisali, mówi dobra, chuj, napiszmy, że jest inspiracja, bo jeszcze, bo jeszcze filmy będą kręcić. No nie wiem, nie wydaje mi się, żeby to było takie git i w porządku, nie? Koniec końców wszystko jest podobne do czegoś innego. Nie da się w stu procentach czegoś yy, nowego stworzyć, no bo już za dużo rzeczy zostało wymyślanych. A poza tym, jeśli są jakieś trendy i patenty, które działają, yy, to powielanie ich moim zdaniem
No widać po Juicy W R L dzie, co podpierdolił minutę.
nie jest yy, złe.
Jesteś z Frizem dla pieniędzy.
Którą stworzyłem od sam z Merganim w stu procentach.
No tutaj ten temat już często się przewijał i nie ma co go tak długo wałkować, ale to jest totalna prawda. Jestem z Karolem dla pieniędzy.
No, śmieszny fotomontaż, nawet dobrze powycinane. sześć na dziesięć.
Czekaj, co? Co?
Karolem dla pieniędzy.
No, śmieszny fotomontaż, nawet dobrze powycinane. sześć na dziesięć. jeden na dziesięć, cringe. Ale ona ma coś w sobie takiego z kosmitki, dlatego mógłbym ją wyruchać, tylko dlatego, żeby wiedzieć,
O!
Ja nie znam tej nuty.
jak to jest wsadzić chuja w U F O, nie?
Kurwa, Nitro! A ty nie słuchaj tej nuty, bo nawet nie szukaj jej.
Ło, co? Jak one skaczą śmiesznie!
<laughs> Nie no, co on powiedział, kurwa?
Jak, jak, jak one śmiesznie skaczą, jak zające!
<laughs> Ale ja też tak czasami mam.
osiem na dziesięć, psy też lubimy. Kotek.
<laughs>
<laughs> dziewięć na dziesięć!
Reakcja normalnych ludzi na, na ten, na brokuły. <laughs> dziesięć na dziesięć, śmieszne.
O.
Wiesz co, mam dla ciebie taką małą zagadkę. Daję ci pięćdziesiąt złotych, wydajesz dwadzieścia, to zostaje ci trzydzieści.
No. Trzydzieści.
Wydajesz piętnaście, wydajesz dziewięć i jak wydasz sześć, zostaje ci zero.
Piętnaście. Sześć. Tak.
Ale jak dodasz te wszystkie liczby, wychodzi ci pięćdziesiąt, a jak dodasz te liczby, wydaje, wychodzi pięćdziesiąt jeden. Skąd wzięła się ta złotówka?
Nie wiem.
Znacie odpowiedź na tą zagadkę?
No znamy odpowiedź na tą zagadkę, bo to jest zagadka kurwa dla ludzi upośledzonych.
pięć złotych. Hej, jaki rozmiar?
Ej, no powiedz, bo ja nie wiem.
Kurwa dla ludzi.
dwadzieścia, trzydzieści pięć. trzydzieści pięć plus dziewięć. Co jest? dwadzieścia, trzydzieści pięć plus dziewięć to jest czterdzieści sześć plus sześć to jest pięćdziesiąt dwa. To jak pięćdziesiąt? Dobra, on kurwa liczyć nie umie ten chłop.
Znacie odpowiedź na tą zagadkę?
Debil.
No znamy odpowiedź na tą zagadkę, bo to jest zagadka kurwa dla ludzi upośledzonych.
pięć złotych. Hej, jaki rozmiar stanika nosisz, bo szukam prezentu dla mojej jedenastoletniej siostry.
<laughs>
<laughs> Hmm. <laughs> Oj, Kasiu. No. Ja pierdolę, ty, ale sadgę się
I oni na TikToku potem piszą, że jest jej przykro pod takim czymś.
zrobiło. O, to, a tak szczerze, to taki jest mental breakdown się wydarzył. dziesięć na dziesięć, podoba mi się to. Wydaje mi się, że to już nie jest dwa tysiące szesnasty rok, żeby Szymona Smoronga podsyłać y, widzu albo influencerze. dwa na dziesięć. A dodam tutaj taką anegdotkę. Ten ziomek czasami przychodził na live'y Sandry na Facebooku i tam ten, i tam z nią rozmawiał. W porządeczku. Ogólnie jest taki, jest taki film jakby dokumentalny y, o jego życiu, co mu się wydarzyło. No ale czasami też zamiast pisać, e, to zwykły debil, to zapoznać się z ciągiem przyczynowo-skutkowym. Yy, no ale mnie to nie bawi, nie? trzy na dziesięć.
Są w jednym woreczku, a tak trochę ciężko. Jakby były osobne, tak jak ty masz cyce, to bym poklaskał, no.
Czekaj, czekaj, to...
Co?
To jest w jednym worku?
No nie kurwa, w dwóch. No to jest połączone, nie?
Oj, Shini. Shini, jak chcesz, mogę ci ten dać podtrzymać, żebyś zobaczyła, jak to ten... Znaczy, nie, że jakieś stulejarstwo tutaj się dzieje, ale jest tak. Ja ci dam podtrzymać mój worek za, za podtrzymanie twoich worków.
Dzięki, Gebel.
Taka propozycja, jeśli chcesz się zapoznać, robimy to w imię nauki, tak? Zapoznajmy się z anatomią ciała yy, płci przeciwnej. dziesięć na dziesięć. W ramach zachęty. O! Chyba mnie coś boli, widzowie. osiem na dziesięć.
To ja powinieneś wypierdolić za to, że się w te spodnie nie mieści, a nie za to, że lubi pizzę hawajską. cztery na dziesięć.
Fire! Co? Są dziwki? Nie, ale jest policja.
Deku podkreślenie zero cztery dwa podkreślenie wysłał pięć złotych. Nervarien bez gradów to jak Shini bez.
No zabawne, osiem na dziesięć, no.
Ten co robi? Co ty, co ty wyprawiasz w ogóle? Co to jest?
Pije z bałwankiem.
Ty już nie masz z kim chlać, czy co?
Z nim przynajmniej zawsze mogę pogadać i nigdy on nie odmawia, nie to co ty.
Ale ty normalny jesteś z bałwanem, chlejesz już, naprawdę nie masz lepszych pomysłów?
Nie słuchaj jej, przyjacielu. Tak cię kocham.
No, delikatny cringe i bezbek, ale za sam fakt, że kurwa stoi na golasa na śniegu siedem na dziesięć.
Baba, baba oddała w tamtym TikToku, realnie wkurwiona była.
Jaki zajebał z dyszki.
To inspirowane.
osiem na dziesięć. Islam.
Ten, moderowane.
Które Ze swoich antycznych zabytków?
Grecja.
Dobrze, Renata była pierwsza, Grecja powiedziała. Jest Grecja.
<laughs> Już się mogę doczekać.
Jesteście, panie.
Rzym.
Rzym.
O kurwa, Rzym.
O Jezu, państwo, nie jeszcze raz.
Nie ma.
No ciocia Wiesia kurwa poszła do programu skompromitować rodzinę.
Nie ma.
<laughs> dwa na dziesięć.
Małe, ale niebezpieczne zwierzę.
Sandra.
Bają.
osiem na dziesięć, bo pokazuje nieudolność kobiet.
E, przy mnie lał, lał, ten czerwony wskoczył do tego. Skoczył.
No ten czerwony, to ty wskoczyłeś.
A spierdalaj kurwa, słuchaj ty, agentko. Byłem na samej górze, stop, stop, stop.
Spierdalaj.
Nie, nie, kurwa, stop, co jak co, ale...
Tak, tak szczerze trochę się czuję, jak na, na, na moim TeamSpeaku też się wszyscy cisną od śmieci.
Tu się trzeba przebijać. Poczekaj kurwa! Słuchaj agentko, nie, sprawa wygląda tak, ja byłem maks... Ale poczekaj, poczekaj, ja zreportowałem, to poczekaj, najpierw cię oskarżę.
Ale nie wiem, czemu ona, czemu Laucilka się tak wkurwiła, a ona chyba piana była wtedy, wiesz? Bo ona drunk streama miała, drogi widzu, i to tak śmiesznie wyszło, dobrze, że ona wypita była, bo by się to nie wydarzyło, a to było w chuj śmieszne.
Kurwa, jaka księżniczka. Chyba już gdzieś to widziałem, dobrze ją tutaj yy, wyjaśnił. dziesięć na dziesięć. Sprowadził kobietę do miejsca, w którym powinna być.
Ja nie zgadzam się z tymi słowami, aczkolwiek wujo fajny gość jest.
Bo właśnie wracamy z sesji zdjęciowej w bardzo ładnej kamienicy, w takim paryskim stylu, więc wkrótce zobaczycie jej efekty.
To smutne, że tak młode kobiety zachodzą w ciążę. Ja nie wiem, czy to jest smutne. Smutne to jest, jak jest dziecko niechciane. Nieważne, czy jest w wieku trzydziestu lat, czy siedemnastu. sześć na dziesięć. Kary się posypią. Posypią się kary na komputer. na, Na dziewczynki, na Nintendo, Na telefony.
Ale za co? Przestań.
Gęba na górkę
Już ty kary nie dostał, Ryku.
Kara się nie powiodła, dziesięć na dziesięć.
Dlaczego? Właśnie dlaczego ty mówisz dzień dobry, kiedy jest już noc?
Bo moi widzowie wcześnie wstają i oglądają to z rana. A ty nie masz swoich, więc...
<laughs>
Moi to oglądają.
Tak. Pierwszy raz jesteś na Punchdown, czy cię nie widziałam wcześniej?
Tak.
Ja jeździłem na Punchdown, jak jeszcze ciebie w branży nie było.
Czyli kiedy?
No dobra, ja wam tu wytłumaczę, o co chodzi, bo ogólnie e, a, ja z tą Aleksandrem czasami rozmawiam i e, wydaje mi się, że się lubimy, ja przynajmniej nic do niej nie mam. E, no i się często widujemy i to wiecie, to po prostu takie zaczepne, bo my też przed tym punchdownem chwilę rozmawialiśmy ze sobą e, i powiedziałem, że będzie ten, że będzie miała ciężki wywiad, więc koniec końców wy widzicie, nie widzicie tego, co się dzieje przed, nie widzicie, jakie są relacje, tylko widzicie, co zostało nagrane i tu delikatnie mogę wychodzić na jakiegoś chama i buraka, ale Olka na propsie, Olka na propsie. Nawet zabawny jest tutaj szef, osiem na dziesięć.
Daremne. Nie ma teraz wyłączenia, bo teraz muszę puszować. Runda się skończy, to wyłączę, nie denerwuj mnie! Wypieprzaj, katoliczko nienormalna, do kościoła spierdalaj, idź mu się modlić i nie wkurwiaj mnie!
Ślązacy są śmieszni. osiem na dziesięć.
O nie, nie. Wieszak, nie.
Cringe'a chuj.
No.
zero na dziesięć. Yy, I samu przemyśl swoje żarty.
Ale, ale jak to mówi Isamu, to nie myślisz sobie tak, Boże, jaki zjeb, nie da się na to patrzeć, tylko tak myślisz, o Isamu stary, i tak masz ochotę przytulić, powiedzieć, ty durniu jebany, i go tak pogłaskać, kurwa.
Kontikos wysłał dziesięć złotych. Takie pytanka. Słucham twoich kawałków i oglądam od jakiegoś czasu i tak mnie naszło. Co sądzisz o marihuanie? Jarasz? Próbowałeś? Pozdro z Holandii.
Jaram, ale nie więcej niż dwa gieta dziennie, bo więcej to już jest y, uzależnienie.
Bo delikatnie mrozi. O kurwa, co tu się wydarzyło? Ja pierdolę. Oj, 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 oj.
Tylko jak jestem w Holandii za granicą.
Ale wiecie, kto tak wygląda? Każda dziewczyna, która patrzy na mojego penisa, robi takie rzeczy, mówi, wow, it's so fucking biga.
Ale krzywy.
My,
Dobry refleks.
Mm, she calm, so I add her to the tally. Oh shit, okay, here we go.
Tak szczerze wygląda trochę tutaj jak Sara Carbonero. Była żona yy, Ikera Casillasa. No ładna jest, ona ogólnie jak, jak...
<laughs> Jakbyś taki refleks w grach miał, no co? <laughs>
Ktoś ma taką nietuzinkową urodę, no bo tu wygląda dziwnie, nie? Tu wygląda dziwnie, ale ja już chciałem powiedzieć, że ona pewnie jak się zrobi, to bardzo dobrze wygląda, no bo... No kurwa, no tu zgrywa z siebie Jakiegoś takiego paszczura, ale no ma potencjał, ma duże oczy przede
Przede, przede wszystkim jakby te, ona te oczy wytrzeszczyła. Jakby miała normalną, nie robiła takiej o, o, miny, o, o. Ja też kurwa normalnie nie wyglądam teraz. Jak taką minę zrobiła, no to wygląda dziwnie. A jak normalną by zrobiła, to co innego.
wszystkim. Ładnie to, ładnie to tu wszystko można ugrać. No, osiem na dziesięć, fajna, wyruchałbym ją. Wiecie co? I to mi się podoba, to mi się podoba, że w końcu homoseksualiści nie boją się otwarcie o swojej orientacji yy, mówić, ukazywać jej w internecie i, i to jest o coś, o co niektórzy walczyli przez tyle lat, więc gratuluję
Ja z Nitrem walczyliśmy, żeby była równość i żeby można było. I żeby nikt się nie wstydził, że ma inną orientację. Bo to nie jest powód do wstydu, tylko do dumy. Yy, oczywiście normalna orientacja... Yy. Ech, ech. Inaczej, poczekaj. Oho.
chłopaki, gratuluję, fajnie, że się kochacie. Dla mnie jest trochę dziwne, jak związek jest powyżej dwóch osób, ale spoko. Ja mam otwarty umysł, więc y, was rozumiem. Bawcie się, dzieci z tego nie będzie, więc, więc tyle. Oby też chorób nie było.
Dzięki, Kubiaczek.
osiem na dziesięć, za tolerancję. Oj, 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 oj! Oj, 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 oj! Dupka, dupka. dziesięć na dziesięć. No to jak się schyliło. O! Mhm. O, mamale! O, no i w końcu dupeczki, tyle czekałem.
Pompki, proszę! Pompki! Oj, oj.
Czegoś takiego nie potrafię zrobić, ale potrafiłbym ją zrobić. Więc jak chcesz, Tami Hembrow, możesz się do mnie odezwać. Przechrzczę cię po raz drugi. Mhm. O!
<laughs>
osiem na dziesięć, osiem na dziesięć jak najbardziej. Yy, widzowie, ja ogólnie wam powiem jedną rzecz. Zawsze chciałem wyruchać Azjatkę, tylko z racji tego, że jestem koneserem pornografii i różnych dziwnych tagów, yy, ja bym się bał, kurwa, że tam będzie Amazonka, nie? Więc no, yy, fajna dziewczyna, fajna.
Kondzikos wysłał dwadzieścia pięć złotych.
Najważniejsze jest to, że...
Dzięki za szczerą odpowiedź i co najważniejsze, nie boisz się o tym mówisz. Z fartem mordo.
Dostałem wiadomość, tylko poproszono mnie, żebym nie odsłuchiwał na streamie. Dziękuję, Kosteczka, dwadzieścia pięć złotych. O, kąciko znaczy, nie kosteczka. Mam trochę problemy z czytaniem, mam dysleksję, nie śmiej się ze mnie, ok? Fajny ten odcinek Nitra. Ale widzisz, Nitro się na mnie obraził, że powiedziałem, że pierwszy odcinek był chujowy i zajebisty performance przeszedł dzięki temu. Bo wszyscy mu dupę wylizali, kurwa, i mu powiedzieli, że zajebiste, a powiedziałem prawdę i zajebisty odcinek jest teraz, a był chujowy pierwszy.
Kurwa, może nie są jakieś w kurwę duże, ale jakieś są. Nie boi się
Ale wziął to do siebie, bo od razu zaczął ten, napisał, tu wyślijcie TikToki, tu zrobimy inaczej, no.
pokazywać.
Dzięki, Amoniak.
Wyzwolona dziewięć na dziesięć. Dobra, tak więc to by było na tyle w dniu dzisiejszym. Bardzo dziękuję wam y, za przyjście.
Dzięki, Nitro, że już nie mówisz słów zakazanych na odcinkach. To bardzo miłe, że można z tobą spędzić czas, kurwa, na Twitchu, a często nagrywasz i fajnie jest ogólnie jak ten, jak można to obejrzeć. To przyjemne bardzo.